Witam wszystkich. Dzisiaj będę sobie robił przedostatni, nie, ostatni posiłek, który wam mogę polecić. Jakie dobrać makroskładniki, aby kolacja się udała. To już wam mówię. Tutaj macie Whey 100, bardzo dobre białko. Tutaj macie rodzynki do omleta, twaróg, żółtka. A tu mamy ubitą pianę, jak widzicie. Tak będzie wyglądał mój ostatni posiłek, który se spożyję. Białko dobre, ananas, że polecam wam. Pozdrawiam wszystkich ćwiczących. No i co? Odżywiajcie się, jedźcie. Pamiętajcie, żeby każdy wasz posiłek był bogaty w białko, węglowodany i tłuszcze. Także pozdrawiam was. Rośnijcie, jedźcie. Gdański Koksu. Na razie. Heja.